Krajowa Rada Sądownictwa jest legalnym organem Rzeczypospolitej Polskiej. Tak orzekł w swoim wyroku Trybunał Konstytucyjny. To, że mamy grupę polityczną związaną z Tuskiem, Żurkiem, Bodnarem, Giertychem, Zembaczyńskim i innymi jegomościami, którzy podważają status 3000 sędziów i podważają status również sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to niestety tylko i wyłącznie świadczy o tym, że mamy do czynienia z gigantycznym atakiem na legalnie wybrane organy konstytucyjne. Prawo i Sprawiedliwość głosowała przeciwko tej ustawie. Jestem przekonany, że pan prezydent Karol Nawrocki, który stoi na straży porządku Rzeczypospolitej Polskiej, a przede wszystkim stoi na straży konstytucji, zawetuje tę ustawę. I wielki szacunek dla pana prezydenta, że nie awansuje tych sędziów rozpolitykowanych, tej kasty, tych ludzi, polityków w togach, którzy, można powiedzieć, podpisywali różne apele do instytucji międzynarodowych, plując na swoje państwo, bo nie ma, szanowni państwo, zgody na to, żeby wśród sędziów byli ludzie, którzy zapominają, że służą Rzeczypospolitej Polskiej, służą polskiemu narodowi, a nie Iustitii, a nie organizacjom międzynarodowym, a nie Biedroniom czy Tuskom. I my, szanowni państwo, jestem przekonany, że w pierwszych tygodniach po zwycięstwie i po utworzeniu rządu doprowadzimy do tego, że w końcu sądownictwo zacznie funkcjonować normalnie.